No.
Dobry wieczór, kochani. Witam wszystkich fanów Beatlesów. Już myślałem, że ten sylwestrowy wieczór będę spędzał sam, ale przyjechali do mnie. Chciałem się z wami podzielić tym wydarzeniem i pozdrowić jednocześnie wszystkie grupy, które działają na Facebooku, łącznie z Jolą, Michałem, panem Piotrem. I kochani, zobaczmy, co z tej wizyty wyszło. Także jesteście, kochani, razem ze mną świadkami inauguracji w moim skromnym mieszkaniu. To, co robiłem, no przeszło rok czasu, bo mimo że już mam trochę lat, to miłość do chłopaków nie mija i pozostanie tak chyba do samego końca. Gitary, jak niektórzy z was wiedzą, musiałem wykonać sam. Myślę, że wyszły nieźle. A na tak małej powierzchni, myślę, udało mi się przedstawić małą, krótką historię zespołu od, powiedzmy, pierwszych prób, jeszcze ze Stuartem, z Pete Bestem. Wszystkie płyty, które wydali oficjalnie. Spotkanie z czerwonymi gitarami, jak wiemy, do którego nie doszło, no ale na fotografiach można zrobić dużo. Aż do ostatniego koncertu na dachu Abbey Road. No Ringo jak zwykle uśmiechnięty, nasz perkusista.
A malowanie twarzy pewnie będzie mi się śniło ładnych parę lat. Także wszystkim, kochani, w tym nowym roku życzę dużo zdrowia i wszelkiej pomyślności. A osobno dla Paula i dla Ringa najszczersze pozdrowienia z Polski, z Warszawy, z Mokotowa. I trzymajmy się najdłużej jak tylko można. Także tyle, kochani. I do następnego koncertu.